Jeśli interesujesz się zarabianiem w internecie, to na pewno natknąłeś się na temat afiliacji. Wystarczy zacząć polecać produkty i zgarniać za to prowizję. Tylko czy to naprawdę jest aż tak proste i wystarczy, by dorobić do domowego budżetu? Masz szczęście, bo trafiłeś na kanał sieci afiliacyjnej Leadstar, gdzie krok po kroku dowiesz się, jak zacząć zarabiać właśnie dzięki afiliacji. Zacznijmy na szybko, czym jest afiliacja. Afiliacja to sposób zarabiania polegający na polecaniu produktów oraz usług różnych firm. Działasz jak handlowiec freelancer, który za skuteczne polecenie dostaje prowizję od transakcji. Nie masz jednak nad sobą szefa, który wymaga od ciebie konkretnych wyników, bo jesteś nim ty sam. Sam wybierasz nie tylko co chcesz promować, ale także w jaki sposób oraz jak intensywnie. Zarabianie prowizji nie opiera się jednak tylko na sprzedaży. To akurat model CPS, czyli Cost per Sale, gdzie otrzymasz prowizję za dokończone transakcje. Istnieją także modele jak CPL, czyli Cost per Lead, gdzie wystarczy, że potencjalny klient nie skorzysta z oferty, a jedynie wyrazi nią zainteresowanie. Jeśli chcesz wiedzieć więcej o konkretnych modelach rozliczeń w afiliacji, to zajrzyj do tego filmu, w którym omawiam wszystkie możliwe typy prowizji, a teraz przejdźmy do szybkiej instrukcji, jak zacząć działać w afiliacji. Po pierwsze, musisz zacząć od znalezienia i zarejestrowania się w dobrej sieci afiliacyjnej oferującej duży wybór kampanii reklamowych, które możesz promować. Duży wybór reklamodawców sprawi, że nie będziesz ograniczony do kilku kategorii, które mogą Cię w ogóle nie interesować. Przykładem takiej sieci afiliacyjnej jest Leadstar, w której znajdziesz ponad 600 kampanii z dziesiątek kategorii. Wielką przewagą Leadstar nad innymi sieciami afiliacyjnymi jest również niski próg wypłaty zarobionych środków, który wynosi tylko 1 złotówkę, a nie nawet kilkaset złotych, jak w przypadku konkurencyjnych sieci afiliacyjnych. Dodatkowo możesz zrobić zakupy z własnych reflinków, a więc zarabiać prowizję od tego, co kupujesz dla siebie. To naprawdę super sprawa, a inne sieci na to nie pozwalają. Skoro już wybrałeś swoją sieć afiliacyjną, to zarejestruj się do niej, link znajdziesz pod filmem i zdecyduj, co chcesz promować. Zacznij od wybrania niszy, w której chcesz działać. Nie ma żadnych przeciwwskazań, żebyś promował wszystko, ale lepiej skupić się na jednej kategorii dobrze niż kilku po łebkach. Zastanów się, w jakiej niszy możesz tworzyć najwięcej treści przez bardzo długi czas. Na czym konkretnie się znasz i co możesz dobrze opisać. Czy jest coś, co cię pasjonuje? Jeśli jesteś fotografem, to na pewno łatwo będzie ci tworzyć poradniki dotyczące obsługi aparatu czy porównania obiektywów. Znacznie ciężej będzie ci za to promować konta bankowe, które w ogóle cię nie interesują, albo może być zupełnie odwrotnie. Zajmij się czymś, co nie wypali cię po kilkunastu publikacjach. Afiliacja to biznes jak każdy inny i będzie od ciebie wymagał cierpliwości, dlatego nie wybieraj czegoś wbrew sobie. Gdy już wiesz, na jakiej niszy się skupisz, przejrzyj dostępne kampanie i porównaj ich warunki. Każdy reklamodawca indywidualnie określa stawki oraz warunki, więc zobacz, który najbardziej ci odpowiada. Niektóre sklepy pozwalają na reklamę w dowolny sposób, a inne mogą wymagać konkretnej powierzchni reklamowej, jak na przykład własnej strony internetowej. To z kolei prowadzi do kolejnego punktu, czyli wyboru sposobu dystrybucji treści, a więc tego, jaką drogą docierasz do swoich odbiorców. Możesz prowadzić własną stronę, bloga, newsletter, kanał na YouTubie czy social media i każde z tych miejsc będzie się rządzić swoimi prawami. Social media konsumuje się szybko, więc są świetnym wyborem dla kogoś, kto już w nich działa i ma za sobą publikę, Albo otwiera fanpage śledzący okazje, rabaty i zniżki. Jednak media społecznościowe mają do siebie to, że treści w nich publikowane szybko tracą zasięg. Dlatego jeśli wolisz zajmować się tworzeniem rozbudowanych poradników, to dużo lepszym wyborem będzie postawienie na własną stronę internetową albo YouTube'a i dopieszczenie SEO. Dystrybucja treści dobierz także do miejsca, w którym przebywa Twoja publika. Porady dla innych fotografów, w które wpleciesz linki afiliacyjne, mają zdecydowanie więcej sensu na Instagramie niż na LinkedInie, prawda? Gdy już wiesz, w jaki sposób dotrzesz do swoich odbiorców, pora zbadać, jaki produkt do nich pasuje. To, że jesteś fotografem i możesz tworzyć mnóstwo powiązanych treści, nie zawsze znaczy, że ma to sens. Film na YouTubie o obiektywie za 60 tysięcy złotych może być hitem pod względem wyświetleń, ale raczej nie przełoży się to na zarobek z afiliacji. W naszych realiach to bardzo duża kwota i niewielu fotografów może sobie pozwolić na taki wydatek. A nawet jeśli mogą, to są bardzo zaawansowanymi zawodowcami, którzy prawdopodobnie jako firma mają swoje dojścia do sprzętu z rabatem za kwoty zakupów. Dużo większy potencjał ma za to kilka poradników typu najlepszy obiektyw do 1000, 2000 czy 3000 złotych. Trafiasz do dużo szerszego grona osób i co najważniejsze do tych osób, które właśnie są na etapie decyzji zakupowej. Jeśli Twój materiał będzie spełniał ich potrzeby uzyskania informacji, to prawdopodobnie klikną w link, by sprawdzić aktualną cenę w sklepie, co może zakończyć się zakupem, a więc Twoją prowizją. Skup się na tych produktach, które mają szansę na sprzedaż. Jednak to, że produkt ma szansę na sprzedaż, nie oznacza wcale, że powinieneś go promować. Musisz jeszcze upewnić się, że warto to robić. Dlatego nie polecaj w ciemno rzeczy tylko dlatego, że ci się to opłaca. Daj wartość odbiorcy i pokaż mu, dlaczego warto coś kupić. Nie chodzi o to, że musisz polecać tylko rynkowych liderów, których reklamuje każda inna osoba. Możesz polecać rzeczy o różnej jakości i cenach. Chociażby porównać obiektywy trzech różnych producentów, uczciwie podając, co je różni. Dzięki temu masz trzech kandydatów do kupna, ale każdy ma swoje plusy i minusy, w dodatku za inną cenę. Twój odbiorca sam musi wybrać, czy woli dopłacić, czy woli pogodzić się z pewnymi ograniczeniami, które wcale nie muszą mu przecież przeszkadzać. Niemniej jednak zostawiasz go z uczciwą opinią. A co do uczciwości, to bardzo ważną rzeczą w afiliacji jest budowanie zaufania. Oczywiste jest to, że możesz kłamać w recenzjach dla własnej korzyści, ale kłamstwo ma krótkie nogi i wcale nie popłaca. Oszukasz kogoś raz, ta osoba się połapie i po paru takich wyskokach masz zniszczoną reputację. A internet nie zapomina. Zdecydowanie lepiej jest budować i oczywiście pielęgnować zaufanie swoich odbiorców. Nawet jeśli wydaje ci się, że na początku zarobisz mniej, to zadowolony konsument może do ciebie wrócić i dać ci zarobić po raz kolejny. Każdy fotograf wie, że na jednym obiektywie się nie kończy, a przecież są jeszcze filtry polaryzacyjne, oświetlenie, karty pamięci, torby na sprzęt, no i zaraz będzie trzeba wymienić body aparatu. Dlatego zamiast kombinować, jakby tu kogoś przechytrzyć, zacznij kombinować, jak tworzyć treści, które będą się wyróżniać, przyciągać odbiorców i realnie dadzą ci zarobić. Jeśli chcesz wiedzieć, jak promować jeden produkt na wiele różnych sposobów, to zajrzyj do tego poradnika, w którym pokażę ci krok po kroku, jak możesz to robić.